Witam serdecznie wszystkich widzów. W dzisiejszym materiale zaprezentuję i omówię pokrótce nocne i termowizyjne przyrządy celownicze stosowane w czołgach radzieckich i rosyjskich. Na początek oczywiście zapraszam do zapoznania się z materiałami, które wraz z redakcyjnymi kolegami przygotowujemy na portalu Defense dwadzieścia cztery oraz kanale YouTube Defense dwadzieścia cztery. Także serdecznie zapraszam. A teraz przejdźmy do właściwej części materiału, zaczynając od przyrządów stosowanych w czołgach T sześćdziesiąt cztery, T sześćdziesiąt cztery A, T siedemdziesiąt dwa Ural i T siedemdziesiąt dwa Ural jeden oraz T osiemdziesiąt. W wozach tych zastosowano celownik noktowizyjny T P N jeden czterdzieści dziewięć dwadzieścia trzy. Jest to urządzenie pierwszej generacji. Przyrząd ten posiada stałe przybliżenie obrazu wynoszące pięć i pół raza i pole widzenia wynoszące sześć stopni. Celownik ten posiada prostą siatkę celowniczą, która jest uproszczona ze względu na niewielki zasięg widzenia, jaki w nocy zapewnia ten typ przyrządu noktowizyjnego. Celownik ten może pracować w trybie pasywnym oraz w trybie aktywnym, w którym współpracuje z reflektorem podczerwieni E dwa A G U na dwa. I tutaj widzimy, jak wygląda siatka celownicza. No a tutaj siatka celownicza w przybliżeniu. W trybie aktywnym zasięg widzenia tego przyrządu to zaledwie pięćset do ośmiuset metrów. Przy czym maksymalny zasięg osiemset metrów odnosi się tylko do zasięgu wykrycia sylwetki obiektu, na który patrzymy, jak na przykład inny czołg. Rozpoznanie i identyfikacja obserwowanego obiektu może być dokonana maksymalnie do odległości wynoszącej czterysta metrów. Także jak widać, niewielki jest to zasięg widzenia i to tylko raczej przy takich stosunkowo dobrych warunkach pogodowych w nocy. No, ten przyrząd też ma gorsze charakterystyki pracy niż noktowizory stosowane w tamtym okresie czasu w czołgach zachodnich, takich jak Chieftain M sześćdziesiąt A jeden czy Leopard jeden. Czołgi T sześćdziesiąt cztery B i T sześćdziesiąt cztery B W, T siedemdziesiąt dwa A, T siedemdziesiąt dwa B jeden, T osiemdziesiąt B i T osiemdziesiąt B W stosują natomiast celownik noktowizyjny T P N trzy czterdzieści dziewięć.
Jest to w zasadzie bardzo podobny przyrząd do wcześniej prezentowanego T P N jeden czterdzieści dziewięć dwadzieścia trzy. Ma on również stałe przybliżenie obrazu wynoszące pięć i pół raza i pole widzenia sześć stopni. Tutaj na przykład ta fotografia przedstawia nam, jak to jest zrobione w czołgu T osiemdziesiąt B, B W, w T sześćdziesiąt cztery B i B W podobnie. Wcześniejsza fotografia prezentowała rozwiązanie z czołgu T siedemdziesiąt dwa A lub T siedemdziesiąt dwa B jeden. Siatka celownicza również jest uproszczona, przy czym ulepszeniem jest możliwość przełączania siatek celowniczych dla różnych typów amunicji. I, i tak jak tutaj widzimy od lewej mamy literkę B dla amunicji podkalibrowej, po środku literka K dla amunicji kumulacyjnej i po prawej literka O dla amunicji odłamkowo-burzącej. Także tak to wygląda. Celownik T P N trzy czterdzieści dziewięć posiada także lepszą rozdzielczość obrazu, dzięki czemu ten jest ostrzejszy, a w trybie aktywnym współpracuje z nowocześniejszym reflektorem podczerwieni E cztery A Łuna cztery. Pomimo tych ulepszeń zasięg widzenia również oceniany jest na maksymalnie pięćset do osiemset metrów. I to też odnosi się tylko do wykrycia sylwetki obiektu, na który patrzymy. Czołgi T osiemdziesiąt U i T osiemdziesiąt U D posiadają natomiast celownik nocny T P N cztery czterdzieści dziewięć K zero jeden T zero jeden Buran, który również współpracuje z reflektorem podczerwieni E cztery A. Przyrząd ten posiada stałe przybliżenie wynoszące sześć przecinek osiem raza, razy i w trybie aktywnym pozwala na wykrycie celu do tysiąca pięciuset metrów. W trybie pasywnym natomiast przyrząd ten pozwala na wykrycie celu do tysiąca dwustu metrów. Celownik T P N cztery czterdzieści dziewięć posiada także możliwość przełączania siatek celowniczych dla różnych typów amunicji. Z tą różnicą, że w porównaniu do innych systemów posiada jedną siatkę celowniczą dla amunicji odłamkowo-burzącej i kumulacyjnej. I tutaj mamy ten przyrząd, a w każdym razie jedną z jego wersji.
I tutaj rysunki z instrukcji. I tutaj widzimy właśnie siatki celownicze. Tutaj mamy od lewej strony, od góry, oznaczone rzymską jedynką dla amunicji podkalibrowej. Potem mamy dwie siatki oznaczone dwójką i trójką rzymską dla amunicji odłamkowo-burzącej i kumulacyjnej. I mamy oczywiście czwórką rzymską oznaczoną jeszcze dodatkową siatkę celowniczą. Niestety nie doszukałem się w źródłach mi dostępnych dokładnie, do czego ona służy. Czołgi T siedemdziesiąt dwa B model tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć i model tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć oraz ich pomniejsze modyfikacje wykorzystują celownik jeden K trzynaście czterdzieści dziewięć. Jest to nie tylko celownik noktowizyjny, ale również dzienny i jednocześnie służy jako emiter wiązki laserowej służącej do naprowadzania przeciwpancernych pocisków kierowanych dziewięć M sto dziewiętnaście za pomocą systemu kierowania dziewięć K sto dwadzieścia Świr. W kanale dziennym celownik ten posiada stałe ośmiokrotne przybliżenie obrazu, co pozwala naprowadzać przeciwpancerne pociski kierowane na odległość do czterech tysięcy metrów, natomiast wykrycie celów w dzień możliwe jest do około pięciu tysięcy metrów. Czyli tak jak w celowniku głównym, tylko dziennym T P D K jeden łamane na jeden A czterdzieści. Kanał nocny posiada stałe przybliżenie na poziomie pięciu i pół raza i w trybie aktywnym pozwala na wykrycie i identyfikację celu na dystansie do tysiąca dwustu metrów przy wykorzystaniu reflektora podczerwieni E cztery A. No i tutaj mamy siatkę celowniczą dla różnych typów amunicji celownika jeden K trzynaście. Niektóre wersje czołgu T osiemdziesiąt U, jak wariant T osiemdziesiąt U K, tutaj widoczny na fotografii, jest to wariant dowódczy czołgu T osiemdziesiąt U, wyposażony został w celownik termowizyjny T zero jeden P zero dwa zero jeden Agawa dwa. Ciekawostką jest to, <clears throat> że obraz z termowizora wyświetlany jest nie w typowym okularze, ale na niewielkim wyświetlaczu C R T.
o rozdzielczości trzysta osiemdziesiąt cztery na dwieście osiemdziesiąt osiem pikseli, co sprawia, że obraz nie jest najlepszej jakości, a do tego umiejscowienie wyświetlacza C R T nie należy do najlepszych z punktu widzenia ergonomii. I tutaj mamy rzut na zdemontowany system celowniczy Agawa dwa. A tutaj mamy materiał fotograficzny prezentujący nam obraz wyświetlany na tym wyświetlaczu C R T i generowany przez termowizor Agawa dwa. Spotkałem się kiedyś także z dość ciekawym opisem działania tego urządzenia i była to opinia wyrażona przez izraelskiego czołgistę, który w ramach jakiejś wymiany oficerów czy czegoś w tym stylu miał okazję zapoznać się z tym urządzeniem i miał stwierdzić, że korzystając z celownika termowizyjnego Agawa dwa, nie wiadomo, czy on tak ma działać, czy jest po prostu zepsuty. Także to pokazuje, jaka jest jakość tej termowizji, <laughs> czyli stosunkowo kiepska, szczególnie jak na dzisiejsze standardy. Sam celownik termowizyjny ma zakres przybliżenia obrazu od jeden przecinek osiem razy do cztery przecinek cztery i pół raza oraz cyfrowe przybliżenie obrazu wynoszące osiemnaście razy. Także dodatkowo dowódca ma do swej dyspozycji identyczny wyświetlacz C R T, który zapewnia mu podgląd na to, co widzi działonowy. Powstał także alternatywny system termowizyjny nazwany Nocturne. Jest on bardzo podobny do systemu Agawa dwa. Nocturne posiada wyświetlacz C R T o rozdzielczości dwieście pięćdziesiąt sześć na pięćset dwanaście pikseli. Także wydaje się on być no, dosyć porównywalny. Natomiast nie wiadomo, czy Nocturne kiedykolwiek był produkowany na większą skalę. Prawdopodobnie nie. Nowocześniejsze rozwiązanie zastosowane zostało w czołgach T osiemdziesiąt U E jeden. Jest to nowy białoruski celownik termowizyjny Plisa, zaprojektowany i produkowany przez firmę Peleng, który wykorzystuje francuskie kamery termowizyjne rodziny Catherine, zaprojektowane i produkowane przez francuską firmę Thales. Są to już nowoczesne urządzenia.
I jak widać, zastosowany jest również niespecjalnie ergonomicznie umieszczony niewielki wyświetlacz C R T, prawdopodobnie C R T. Plisa jest urządzeniem porównywalnym, niemalże identycznym co celownik E S S A zastosowany w czołgach T dziewięćdziesiąt A. I oba rozwiązania są prostsze od uznawanych już za nowoczesne przyrządów Sosna U i P N M T. Plisa przy tym nie posiada możliwości automatycznego śledzenia celu. Ma również mniejszą liczbę sensorów. Najprawdopodobniej E S S A również nie zapewnia możliwości automatycznego śledzenia celu. Plisa prezentuje pewien trend w rozwoju celowników termowizyjnych w toku prac prowadzonych przez Białoruś i Federację Rosyjską. Zakres przybliżenia obrazu w celowniku Plisa ma zakres półtora, cztery i pół i osiemnaście razy. I tutaj jeszcze warto zwrócić uwagę na jedną rzecz, która będzie się powtarzała, mianowicie wraz z Plisą praktycznie wszystkie białoruskie i rosyjskie celowniki termowizyjne wykorzystują praktycznie identyczny, identyczną siatkę celowniczą. Cały ten układ obrazu z celownika jest w zasadzie identyczny lub niemalże identyczny. Czołgi T dziewięćdziesiąt i T dziewięćdziesiąt A mają różne nocne przyrządy obserwacyjno-celownicze, zależnie od wersji czołgu i serii produkcyjnej. Czołgi T dziewięćdziesiąt dysponują tylko noktowizorem T P N cztery czterdzieści dziewięć T zero jeden K zero jeden Buran P A, analogicznie jak czołgi T osiemdziesiąt U i T osiemdziesiąt U D. Natomiast czołgi T dziewięćdziesiąt A pierwszych serii wykorzystują przyrząd właśnie też T P N cztery czterdzieści dziewięć T zero jeden K zero jeden, ale już w wersji Buran M, a więc nieco nowocześniejszej, zmodernizowanej. I tutaj możemy zobaczyć, jak wyglądają osłony głowicy tego celownika. W zasadzie K zero pięć Buran M, przepraszam, tutaj pomyłka. Natomiast od dwa tysiące szóstego roku przyrząd T zero jeden K zero pięć Buran M został zastąpiony przez celownik termowizyjny E S S A, który posiada zakres przybliżenia obrazu wynoszący cztery, dwanaście i dwadzieścia cztery razy. Także troszeczkę się różni od Plisy. Tutaj mamy jeszcze Buran M.
Natomiast tutaj mamy zdjęcie z czołgów T dziewięćdziesiąt A i tutaj taka ciekawostka. Po prawej stronie mamy zaprezentowany stary wzór wyświetlacza C R T dla dowódcy na górze, dla działonowego na dole, stosowany w czołgach T dziewięćdziesiąt A z celownikiem E S A. Natomiast po lewej stronie jest już z nowym wyświetlaczem. To już jest bardziej wyświetlacz L C D. I tak wygląda obraz, tu akurat na symulatorze pokazany, obraz z celownika E S A. On jest w zasadzie identyczny w celowniku Sosna-U, P N M T, Plisa, no i E S A. A tutaj już mamy z prawdziwego czołgu. Zauważcie jedną ciekawą rzecz. Tu już napisy są po angielsku. Najprawdopodobniej może być to czołg T dziewięćdziesiąt S, wykorzystywany również przez siły rosyjskie, bo po prostu czołgi T dziewięćdziesiąt S przeznaczone na eksport, znajdujące się w zapasach Ural Wagon Zawod, zostały skonfiskowane i biorą udział również w walkach na terytorium Ukrainy. Były wykorzystywane przez grupę Wagnera na przykład. Czołgi T siedemdziesiąt dwa B trzy, one wykorzystują nowy celownik wielokanałowy Sosna U, który posiada zarówno kanał dzienny, jak i kanał termowizyjny. Kanał termowizyjny również wykorzystuje kamerę rodziny Catherine, a zakres przybliżenia obrazu jest identyczny jak w celowniku E S A, czyli wynosi cztery, dwanaście i dwadzieścia cztery razy. Obraz wyświetlany jest na niezbyt ergonomicznie umieszczonym wyświetlaczu o rozdzielczości sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt pikseli, co zapewnia relatywnie niezłej jakości obraz. Czołgi T osiemdziesiąt B W M wykorzystują dokładnie ten sam system. Różnicą jest to, że wyświetlacz jest umieszczony nieco bardziej ergonomicznie pomiędzy blokiem celownika Sosna U po lewej, ten duży blok biały z okularem celowniczym, a blokiem celownika pomocniczego Dubel tutaj na prawo. To jest taki prosty peryskopowy celownik, który służy jako celownik właśnie pomocniczy i zapasowy. I tutaj trzeba uczciwie przyznać, że jest to lepiej rozwiązane ergonomicznie, ale, ale nadal nie idealnie. Nie rozumiem tutaj tego, dlaczego wyświetlacz, który pokazuje obraz z kamery termowizyjnej, Odsunie- odsunięty jest tak daleko w przód od stanowiska działonowego. Dużo lepiej by było, gdyby znajdował się bliżej. Ułatwiłoby to korzystanie z niego. Moim zdaniem byłoby to po prostu lepsze rozwiązanie. Ale generalnie zdolności tego systemu tutaj są praktycznie identyczne jak wcześniej omawianych. Czołgi T dziewięćdziesiąt M, czyli obecnie najnowocześniejsze, najbardziej zaawansowane czołgi produkowane w ogóle jako nowe maszyny, no i nie tylko, bo, bo i starsze T dziewięćdziesiąt są modernizowane tego standardu yy, przez Federację Rosyjską. Również wykorzystują celownik Sosna U lub yy, opracowany w Rosji jego odpowiednik oznaczony jako P N M T, który ma zapewniać podobne lub identyczne możliwości, tylko że minimalizuje wykorzystanie komponentów zagranicznych. I tutaj mamy wnętrze wieży czołgu T dziewięćdziesiąt M, przedział działo nowego i widzimy właśnie blok celownika P N M T. I znowu widzimy również, że wyświetlacz, na którym przekazywany jest obraz z kamery termowizyjnej, umieszczony jest z boku, no ale tutaj jednak mimo wszystko jest to rozwiązane bardziej ergonomicznie. Ten wyświetlacz nie jest tak nisko, jest on położony wyżej. Nie wiem, czy ja bym go jeszcze troszeczkę wyżej nie podniósł, tak aby nie trzeba go było szukać zbyt długo oczami, odrywając głowę od okularu celownika głównego i jego kanału dziennego. Natomiast tutaj możecie sobie porównać właśnie, jak wygląda głowica, cały blok celownika P N M T i celownika Sosna U. One są niemalże identyczne, niemalże, chociaż są pewne dosyć istotne różnice. Także tak to wygląda. No dobrze, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten materiał był ciekawy, pozwolił nieco przybliżyć ogólne sylwetki nocnych przyrządów celowniczych stosowanych w różnych typach nowoczesnych czołgów opracowanych w Związku Radzieckim oraz Federacji Rosyjskiej. Oczywiście wiedza ta nie jest w stu procentach kompletna, ale też nie taki był cel tego materiału.
Również dostęp do odpowiednich źródeł w tej tematyce bywa dość ograniczony, a źródła rosyjskojęzyczne też przeważnie są dosyć ubogie. Co więcej, niestety także materiały fotograficzne bywają złej jakości, jak mogliście się tutaj przekonać. Nie wszystkie te fotografie są takie, jakbym chciał. W każdym razie dziękuję za uwagę. Jeszcze raz, mam nadzieję, że był to materiał ciekawy. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, oczywiście łapka w górę będzie mile widziana. A jeżeli jesteście nowymi widzami i interesuje Was ta tematyka i te treści, które staram się przygotowywać, są dla Was ciekawe, oczywiście będę wdzięczny również za subskrypcję. Także dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym materiale. Czołem!